Wojna na upadlinie się rozwija, a ludzie wszędzie biednieją. Dlaczego? Ponieważ cała kasa Zachodu jest drukowana przez syjonistów, a następnie pożyczana na lichwiarski procent rządom państw zachodnich. Im więcej zatem te rządy pieniędzy roztrwonią lub zmarnują, tym więcej odsetek zarobią syjoniści i tylko dlatego fundusze publiczne są wszędzie monstrualnie rozkradane lub wyrzucane w błoto. To są te ławeczki w parkach po pół miliona złotych lub przekopy mierzei za miliardy, żeby ułatwić U S A grabież złóż naturalnych należących do narodu polskiego. Im więcej pieniędzy zdartych z ludzi zostanie wrzucone w błoto na przykład na upadlinie, tym więcej spłynie odsetek do syjonistów. To naprawdę takie proste. Im więcej ci Morawieccy ukradną publicznych pieniędzy, tym więcej zarobią syjonistyczni drukarze tej brudnej kasy. Tak działa ten złodziejski system, a mimo to Władimir Antywirus Putin ograł zawodowych oszustów i lichwiarzy. Nie miał prawa zwyciężyć ustawionej partii z genetycznymi szwindlerami, a tu proszę bardzo, wszystkie ich grube plany zniweczył. I jeszcze się wzbogacił przy tym cztero lub pięciokrotnie. Połączcie kropki, a ukaże się wam pełniejszy obraz przekrętu zwanego wojną, która ma na celu zubożenie państw i wpędzenie narodów w nędzę, ponieważ z niewoli można się podnieść, natomiast z nędzy